Trzeci tom, siódmego marca tysiąc dziewięćsetnego roku. Dusza podporządkowana woli Pana jest panią Jego mocy i może Go rozbroić, jak jej się podoba. Dziś rano, znajdując się poza moim ciałem, musiałam nieustannie krążyć, by znaleźć błogosławionego Jezusa. Na szczęście weszłam do kościoła i zastałam Go na ołtarzu, na którym sprawowana była ofiara mszy świętej. Od razu pobiegłam i Go objęłam, mówiąc do Niego: Wreszcie Cię odnalazłam. Pozwoliłeś, żebym krążyła tak bardzo, że aż się zmęczyłam, a Ty byłeś tutaj. On zaś, spoglądając na mnie poważnie, bez swojej zwykłej życzliwości, powiedział do mnie: Dziś rano czuję się bardzo rozgoryczony i odczuwam potrzebę, żeby przyłożyć rękę do kar i tym samym sobie ulżyć. Ja zaś od razu: Mój drogi, to nic, natychmiast temu zaradzimy. Przelejesz we mnie swoją gorycz i w ten sposób będziesz wolny, nieprawdaż? On, ulegając moim słowom, przelał we mnie swoją gorycz. Następnie przytulił mnie całą do siebie i jakby uwolnił się od wielkiego ciężaru i dodał: Dusza podporządkowana mojej woli potrafi tak bardzo wniknąć w moją moc, że związuje mnie całkowicie i według swojego upodobania rozbraja mnie tak, jak chce. Ach, ile razy ty mnie związujesz! Kiedy to mówił, przybrał swój zwyczajowy, słodki i łagodny wygląd.